Ależ atmosfera, stadion żyje i czeka na mecz, mecz wydarzenie. Witają Państwa i Dariusz Szpakowski.
Włodzimierz Szaranowicz. Miejmy nadzieję, że wielkie gwiazdy, które zobaczymy w obu zespołach, potwierdzą to na boisku. Na razie kapitalna atmosfera i wyczekiwanie na pierwszy gwizdek sędziego.
Proszę Państwa, oto i czwarty mecz rozgrywek grupowych. Praktycznie wszystkie karty zostały już rozdane.
Nie spodziewałbym się zatem dziś zbyt zażartej rywalizacji czy walki, ale kto wie, futbol zawsze jest pełen niespodzianek.
Dobra wrzutka. Barnetta. Van Persie. To było niebezpieczne, ale skuteczne i wejście było czyste. I sędzia wyciąga żółtą kartkę. Słuszna decyzja arbitra, żółta kartka, no i będzie musiał uważać.
To dobra decyzja sędziego.
Gra głową to zdecydowanie jego atut. Dobre zagranie. David Villa. Ryzykownie wygarnął tę piłkę spod nóg. Dobrze wyrzucił bramkarz do przodu. Czujnie przechwycił. Villa. No i Van Persie. No jest przy piłce wysokość pola karnego i co zrobi? Jesus Navas. Znów dośrodkowanie. Początek meczu, mamy pierwszy rzut rożny. Zobaczymy, jak poradzą sobie z tym stałym fragmentem gry. Może teraz! Bramkarz tylko odprowadził piłkę za linię końcową.
Piękny strzał! Niewiele zabrakło, aby padł gol.
Kaka. Teraz Van Persie. Piłka poza boiskiem i wznowi bramkarz. Dobry przechwyt obrońców.
A teraz przy piłce Kaka. Ale znakomity dribbling, ładnie przeszedł. No, zaczął nam się mecz. Bramka.
Bramkarz wyszedł za bardzo w pole i Villa miał otwartą drogę do bramki.
No i proszę, bramkarz nie miał żadnych szans z tak pięknym wykończeniem. McGeady. Dostał z przodu i dobrze odebrał. Kaka. Robin van Persie teraz. Dobre krycie. Ach, dobra piłka! Odzyskują piłkę. Jesus Navas. Dobre przejęcie. I Villa. Robin van Persie jest!
Fantastyczna gra, wspaniały gol. Trener musi być zadowolony ze swoich graczy.
To się nazywa kontraatak. Szybka, sprawnie przeprowadzona akcja, wręcz wzorowa. No i mamy bramkę. Wilson. Zdecydowane wejście stopera. Ładnie głową do przodu. Jesus Navas. Van Persie. Bez zastanowienia. Ach, brawo Artur Boruc, ale fenomenalna obrona. Rzut rożny.
Ależ agresywne krycie. Szybko wyjaśnił obrońca. No i Van Persie. David Villa teraz. Jesus Navas. Villa. Ładnie, w tempo. Piękne wykończenie.
Myślę, że teraz rzucą się, aby strzelić bramkę wyrównującą, ale muszą uważać, aby nie nadziać się na kontrę przeciwnika.
Gol, widać, że ćwiczą szybki kontratak na treningach. To była kapitalna akcja. Jesus Navas. Dobre podanie. I Villa. I jest bramka!
Bardzo mądrze, przytomnie, lekko tylko musnął piłkę i skierował ją w dolny róg, właściwie bez wysiłku.
To jego pierwszy gol w tym turnieju, ale patrząc, jak jest przygotowany, myślę, że nie ostatni. A teraz Kaka. Van Persie.
Jesus Navas. Starali się tam wybić tę piłkę, ale efekt, jak widzimy, jest zupełnie odwrotny. Kaka. Dobra piłka. Van Persie. Wspaniałe dośrodkowanie! Boruc kolejny raz bez kłopotów wyłapuje to podanie. Bramkarz wznawia wyrzutem. Znakomicie. Ofiarnie nie mógł się tam pomylić. W ostatniej chwili broni. Jesus Navas. Doskonale odzyskał piłkę i będzie bardzo groźnie. Widać ogromną determinację w grze tego zawodnika. Teraz Van Persie. Dobrze przewidział kolejny ruch przeciwnika. No było to może na pograniczu faulu, ale odzyskał piłkę. Czasami nie ma innego wyjścia, trzeba zagrać do tyłu.
Ja myślę, Darek, że trener nie będzie musiał dodatkowo motywować piłkarzy w przerwie. Wszyscy grają bardzo odpowiedzialnie, znają